Moim zdaniem na polskim rynku nie mamy absolutnie do czynienia z bańką.
Cześć Adam.
Czołem.
Witaj w programie 5 pytań o rynek nieruchomości.
Bardzo mi miło.
Drodzy Państwo, moim dzisiejszym gościem jest Adam Pustelnik z firmy Savills. I od razu przejdziemy do rzeczy. Zaczniemy jechać, może od <laughs> tego zacznę. W dobrych nastrojach. Adam, moje pierwsze pytanie dotyczy bańki na rynku nieruchomości. Czy mamy do czynienia...
To jest, widzę, że od razu pytanie z tezą.
No tak, no czy mamy do czynienia z tą bańką na rynku?
Im dłużej funkcjonuję na tym rynku, mam coraz większe wrażenie, że kryzysy bądź różne sinusoidalne skoki czy dołki funkcjonują na zasadzie samospełniających się przepowiedni, bo często jakaś tendencja nie zachodzi, tylko poprzez dużą, dużą dyskusję o niej my ją sami generujemy, kreując nastroje inwestorskie. W każdym razie moim zdaniem na polskim rynku nie mamy absolutnie do czynienia z bańką z kilku względów. Między innymi z tego względu, że po pierwsze w wielu wypadkach ceny dopiero dobijają do tych przedkryzysowych.
Okej.
Po primo, czynsze w nieruchomościach komercyjnych nawet się nie zbliżyły do tych przedkryzysowych. Trzeci punkt. Mamy w Polsce do czynienia z sukcesywnym, największym jak na kontynent europejski. Chyba mamy jako Polska największy, natomiast na pewno jesteśmy top 3 wzrostem gospodarczym, więc siłą rzeczy wzrost gospodarczy, pozostałe dwa czynniki powodują, że trudno mówić o bańce. W Polsce rynek nieruchomości on nie uzyskał szalonych parametrów. Jak spojrzymy chociażby na powierzchnię biurową w Warszawie, ona oscyluje w granicach 5,5 miliona metrów kwadratowych, podczas gdy Monachium, które populacyjnie jest mniejsze od Warszawy, a z całą aglomeracją, no powiedzmy, że oscyluje w tych granicach co Warszawa, ma około 14 milionów. Więc nie wydaje mi się, żeby Monachium już w tym momencie miało, a tam też przecież permanentnie ma miejsce podaż, żeby miało trzykrotnie większy potencjał ekonomiczny. Konkludując, moim zdaniem nie mamy do czynienia z bańką. Teraz te zawrotne jak na Jak na nasze dotychczasowe standardy sumy, głównie na rynku inwestycyjnym, są wynikiem kompresji tak zwanych yieldów, czyli inaczej stóp kapitalizacji. Są one wynikiem dość naturalnych czynników, mianowicie tego, że mamy do czynienia na rynku z dużą płynnością, nadpłynnością, jest dużo tych pieniędzy na rynku, to po primo, a po drugie w Polsce produktu, który by odpowiadał tym potrzebom inwestorskim, nie ma na tyle, na ile jest tych środków.
Mhm.
To powoduje kompresję stóp kapitalizacji. Natomiast jak spojrzymy na te statystyki, no one nie wykraczają poza tempo, dynamikę większą niż wskazywałyby na to obiektywne czynniki.
Okej. No dobrze, no to czy czas nadszedł na to, żeby zacząć sprzedawać nieruchomości, czy może nie? Twoim zdaniem, jak to wygląda?
No, zestawianie wszystkich nieruchomości w jednym rzędzie to jest tak jak zestawienie wszystkich piłkarzy w jednym rzędzie. No, Cristiano Ronaldo trudno zestawić z piłkarzem polskiej okręgówki, więc podobnie ma się rzecz z nieruchomościami.
Fajne porównanie.
To wszystko zależy od tendencji, od miejsca, od płynności rynku, na którym one się znajdują. Natomiast patrząc na te tak zwane yieldy, przepraszam, nie lubię się posługiwać anglikanizmami, natomiast no tutaj trudno znaleźć bardziej trafne określenie. Są one niskie, są one rekordowo niskie, więc wydaje się, że na rynku nieruchomości komercyjnych, jak jest dobra umowa najmu, a stabilny najemca, no to moment jest idealny. Natomiast nie wskazując konkretnych przykładów, nie wszyscy dysponenci tego rodzaju aktywów chcą je sprzedawać. Niektórzy je trzymają przy sobie, operując najmem i generując stały dochód. Natomiast szczególnie w biurach i w przestrzeniach logistyczno-przemysłowych wydaje się, że okres na sprzedaż jest bardzo dobry.
W takim razie, czy może warto kupować nieruchomości, a jeżeli tak, to jakie i gdzie twoim zdaniem?
Wydaje mi się, że bardzo perspektywiczne są tak zwane alternatywne klasy aktywów, czyli klasy aktywów, gdzie tego produktu w Polsce jest proporcjonalnie niewiele, a który na wielu innych dojrzalszych rynkach jest bardzo atrakcyjnym produktem inwestycyjnym.
Mhm.
Mam tutaj na myśli akademiki, Resi for Rent,
Super inwestycja Echo.
czy zinstytucjonalizowane domy spokojnej starości. To są kategorie aktywów, które na wielu rynkach są bardzo atrakcyjne. Na naszym rynku nad Wisłą dopiero zaczynają nabierać dynamiki i rozpędu.
Okej. Takie trochę podchwytliwe mam kolejne pytanie. Dlaczego te ceny nieruchomości w Polsce cały czas rosną?
Byłoby to dość nienaturalne, gdyby nie rosły, z tego względu, że mamy wzrost gospodarczy niespotykany w innych krajach wspólnoty, chociażby zbliżonych do naszej skali, w sensie populacji i rozmiaru gospodarki, po primo. Po drugie, wiele wzrostów jest podyktowanych czynnikami immanentnie związanymi z branżą. Rosną ceny wykonawstwa, rosną ceny gruntów. Tym samym one sprawiają, że czynsze nie mogą spaść poniżej pewnego poziomu.
Mhm.
Oprócz tego nasz rynek staje się coraz dojrzalszy, zwiększa się jego płynność, coraz więcej inwestorów kapitałowych wchodzi na ten rynek z coraz szerszego katalogu szerokości geograficznych. Dość spektakularne wejścia, szczególnie koreańskich inwestorów. Więc to jest absolutnie naturalny zestaw czynników, który generuje wzrosty na rynku i u nas zachodzą wszystkie.
To na koniec, kiedy będzie kryzys twoim zdaniem na rynku nieruchomości i czy w ogóle będzie?
Gdybym miał taką kryształową kulę, na pewno bym się tą wiedzą nie podzielił, tylko sam to tutaj zdyskontował ekonomicznie. Natomiast teoretycznie tutaj przesłanką, która mogłaby dawać powody do obaw, jest znaczące wyhamowanie rynku, szczególnie jeśli chodzi o komponent przemysłowy u naszych sąsiadów zza zachodniej granicy, gdzie jak wiemy nasza gospodarka jest ściśle współzależna od niemieckiej. Natomiast biorąc pod uwagę nasz rynek nieruchomości magazynowych, przemysłowych, póki co oznak tego spowolnienia nie widać, czyli tego rykoszetu względem rynku niemieckiego, a jeszcze nie zauważamy, wręcz przeciwnie. I jeśli chodzi o wolumen dostarczanych powierzchni, umowy najmu czy stopy kapitalizacji przy sprzedaży tego rodzaju nieruchomości, to wszystko wygląda wręcz optymistycznie. Jeśli akurat jestem świeżo po takiej Dość gruntownej analizie z naszym zespołem rynków regionalnych. Wiadomo, one są również zdywersyfikowane, natomiast na tych głównych rynkach regionalnych póki co i tak zwany take-up, czyli ta horyzont metrów kwadratowych, jakie będą wynajmowane, wolumen dostarczanych powierzchni, rozmiar transakcji, trendy wyglądają pozytywnie. Nie ma tutaj skokowych ruchów co do zasady, natomiast cyfry wyglądają dobrze, więc póki co nie widać oznak kryzysowych na horyzoncie jednoznacznych, natomiast te wszystkie statystyki, cyfry, w ogóle cała struktura gospodarcza no nie może permanentnie rosnąć. Natomiast nie, jeśli chodzi o moją prywatną opinię, nie zwiastowałbym żadnego załamania w najbliższym czasie, ewentualnie w horyzoncie roku, dwóch pewną korektę.
Okej. Podsumowując, być może czeka nas korekta, ale nie kryzys, twoim zdaniem.
Moim zdaniem. Podkreślam, to jest moja opinia z kilku względów. Mimo że te stopy kapitalizacji się kompresują, nadal Polska oferuje dobre stopy zwrotu, a szczególnie w zestawieniu z krajami tak zwanej Starej Unii, wyłączając z tego kraje południa.
Okej.
Porównywalne stopy zwrotu są w krajach południa Europy bądź na innych rynkach naszego regionu, natomiast są to rynki mniej stabilne. Biorąc pod uwagę nasz wzrost, jego fundamenty, wygląda to bardzo solidnie. Ja nie chcę przytaczać zewnętrznych publikacji, natomiast ostatnia książka pana profesora Marcina Piątkowskiego, Poland Growth Champion, nawet w analizach czy w dyskusjach osób, które są zdecydowanie lepsze merytorycznie niż moja skromna osoba, ocena fundamentów polskiego wzrostu jest pozytywna. I biorąc pod uwagę momentum i te czynniki, że mamy stabilny wzrost oparty na relatywnie solidnych podstawach, w gruncie rzeczy solidne i stabilne zarazem otoczenie biznesu, plus lepsze niż chociażby w Niemczech stopy zwrotu, one powodują, że w chwili obecnej trudno w oparciu o jakieś obiektywne przesłanki, nieemocjonalne, wieszczyć kryzys.
Drodzy Państwo, Adam Pustelnik, Savills, dziękuję Ci za rozmowę. To był program 5 pytań o rynek nieruchomości.
Czysta przyjemność.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.